Jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Rosja i Korea Północna podpisały umowę o partnerstwie. Władimir Putin przekazał, że zawiera ona klauzulę o wzajemnej obronie w razie napaści na jedną ze stron. Natomiast Kim Dzong Un nazwał ją sojuszem. Stany Zjednoczone oskarżają Pjongjang o wysyłanie do Rosji pocisków balistycznych i amunicji artyleryjskiej wykorzystywanych na Ukrainie.
Tutaj warto podkreślić, że faktycznie Korea Północna przekazała bardzo dużo pomocy Rosji w trakcie trwania tego konfliktu. Według danych Korei Południowej do Rosji przesłano około sześć i pół tysiąca kontenerów z amunicją. Dzięki temu Korea Północna również ma korzyści, gdyż otrzymuje rosyjskie technologie, które są dla nich niezbędne w rozwoju programu rakietowego i nuklearnego. W opinii ekspertów jest to złamanie sankcji nałożonych na Pjongjang przez O N Z.
Komentuje Bartłomiej Banasiewicz z Centrum Badań nad Państwowością Rosyjską. Moskwa i Pjongjang zaprzeczają, że dostawy broni do Rosji mają miejsce. Putin podkreślił wręcz, że dostarczanie przez Zachód nowoczesnej broni Ukrainie jest pogwałceniem umów międzynarodowych i powiedział, że z tego powodu nie wyklucza współpracy z Koreą Północną na rzecz rozwoju technologii wojskowej. Współpraca obu państw ma obejmować także takie obszary jak rolnictwo czy turystyka. Putin odwiedził Koreę Północną pierwszy raz od dwudziestu czterech lat. To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sil kropka p l i w papierowej wersji magazynu.